Ręczna produkcja wyrobów ceramicznych to trudne i wymagające rzemiosło. Rzemiosło, które jak wiele innych, dawniej powszechnych, dzisiaj powoli zanika. Ale jest takie jedno miejsce w kraju i jedno z ostatnich w Europie, gdzie wciąż są doskonali rzemieślnicy. Rzemieślnicy, którzy nadal wytwarzają prawdziwe, ręcznie formowane cegły. I są w tym doskonali. I o nich właśnie jest ta opowieść. Wyżyna Lubelska, okolice Kraśnika. To tutaj ziemia skrywa prawdziwy skarb, potężne złoża glin lessowych, minerałów niezwykle plastycznych i łatwych w przetwarzaniu. Tak jak w naturze, tak i przy ręcznym wytwarzaniu cegieł występuje balans między tradycją a nowoczesnością. Z przewagą tradycji i ludzkiego zaangażowania, bo tego wymaga rzemiosło i jego historia. Glina i woda, dwa żywioły, szczypta piasku dla urozmaicenia. Tyle potrzeba, aby powstało idealne tworzywo dające początek ręcznie formowanym cegłom. Formowanie to nadawanie cegłom odpowiedniego kształtu i wymiaru. W naszym rzemiośle to jednak coś więcej. To tworzenie nowej rzeczy, formowanie z natury cegieł o indywidualnych cechach i prawdziwej, niepowtarzalnej duszy. Każdy rzemieślnik pracujący z gliną swoim doświadczeniem, siłą i charakterem, dotykając wielokrotnie formowanej cegły, czyni ją niepowtarzalną. Odciska w niej na zawsze swój indywidualny znak. To odróżnia prawdziwie ręcznie wytworzony wyrób od wszystkich innych, czyniąc go charakterystycznym i oryginalnym. Tak właśnie kształtuje się naturę.
Słońce, wiatr i czas to sprzymierzeńcy na drodze do uzyskania nadających się do wypalania wyrobów, czysta natura oraz mnóstwo ciężkiej pracy i zaangażowania. Wypalanie cegieł. Najżmudniejszy i najtrudniejszy etap. Piec kręgowy Hoffmana, genialny w swojej budowie i konstrukcji, a zarazem piekielnie wymagający. Nieustanne zawożenie wyrobów do pieca i ich wywożenie po wypaleniu. Kilogramy węgla spalanego w ciągu godziny. Temperatura 1000 stopni Celsjusza. Wiele miesięcy powtarzania tych samych czynności w ciągu roku. Pokolenia nauki i doświadczeń. Tutaj, poza siłą fizyczną i zaangażowaniem, niezbędne jest ogromne doświadczenie, koordynacja i współpraca. Finałem podróży poprzez wymagający i skomplikowany cykl produkcyjny są doskonałe, idealnie wypalone wyroby, które świetnie wyglądają i mają doskonałe parametry. Są inne od wszystkich pozostałych, bowiem każda prawdziwie ręcznie wyprodukowana cegła ma swój niepowtarzalny wygląd, charakter i styl. A wszystko przez to, że na każdym etapie jej produkcji rzemieślnik wkładał w nią cząstkę siebie, nadając jej niemożliwą do podrobienia duszę i indywidualność. Kraśnickie zagłębie ceramiczne to nie tylko ręcznie formowane cegły, ale także wszechstronne kształtki ceramiczne, płytki ceramiczne oraz indywidualnie zamawiane wyroby. Ludzie i natura. Silni, twardzi, z doświadczeniem. Mistrzowie. Kolejne pokolenia ceramików, kontynuatorzy trudnego fachu. To dzięki nim wciąż z sukcesem produkuje się najczystszą z wytwarzanych form ceramiki budowlanej, ekologiczną, zdrową, bezpieczną i przyjazną dla człowieka.
Cegła kraśnicka ręcznie formowana powstała z natury, jest naturalna i pozostanie na zawsze w zgodzie z naturą.